Witaj, nazywam się Jolanta Jabłońska i niedawno otworzyłam swoją firmę szkoleniową Potencjał Szczęścia. Jak to jest, kiedy zaczyna się coś nowego? Trochę tak jak małe dziecko, które uczy się chodzić. Stawia pierwsze kroki. Ile razy się przewraca? I my również, zaczynając coś nowego, popełniamy masę błędów, kilka razy się wywracamy, ponosimy masę porażek i zawsze jest taka myśl, że porażka to jest doświadczenie. Wtedy, kiedy popełniamy błędy i odnosimy porażki, najwięcej się uczymy. Wtedy, kiedy mamy same sukcesy, uczymy się mniej. Natomiast porażki to jest coś takiego, co wydaje nam się, że jest czymś złym, czymś, czego trzeba unikać. I mamy takie przeczucie, że jeśli odnosimy dużo porażek, to to nie jest dla nas. Zupełna, totalna bzdura. Ja zawsze uważałam, że małe dzieci mają w sobie taką mądrość, taką pierwotną mądrość, którą gdzieś my potem gubimy. I zawsze jak zaczynam coś nowego i tych porażek jest dużo i błędów popełnianych jest masa, przypominam sobie małe dziecko, które zaczyna chodzić właśnie. Stawia pierwsze kroki, przewraca się raz, drugi, trzeci, czwarty, dziesiąty i co? Wstaje, idzie dalej i będzie próbować do skutku. No bo pomyśl sobie, czy zdarzyło Ci się kiedyś zobaczyć małe dziecko, które uczy się chodzić, które mówi? Albo jeszcze nie mówi, ale decyduje, że przewróciło się 3 razy, to mam w nosie, nie będę chodzić, będę sobie do końca życia raczkować. Bo przewróciłem się 3 razy, to przecież to nie dla mnie. A zobacz, ile razy dorosły człowiek przewróci się 3 razy i mówi, nie, to nie dla mnie, ja się nie nadaję. Czy wyobrażasz sobie, żeby małe dziecko po 3, 4, 5, 10 upadkach, wtedy kiedy uczy się chodzić, powiedziało, ja się do tego nie nadaję? Nie będę się uczyć chodzić? Będę raczkować do końca życia? No nie. W ogóle nie do pomyślenia, prawda? I właśnie wtedy, kiedy mnie napada coś takiego, ile można popełniać błędów, to właśnie przypomina mi się taki mały brzdąc z taką miną, po 3 upadkach. Będę sobie do końca życia raczkować. No i zaraz mi wszystko mija. Pojawia się uśmiech, pojawia się radość i wiadomo, że poczucie humoru załatwia wiele, wiele trudnych spraw i pozwala przetrwać mimo wszystko i próbować jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz i do skutku. Bo na tym właśnie polega podejmowanie nowych wyzwań. Gdybym poddała się po 2, 3 próbach nieudanych, to co? To zmarnowałabym czas, który poświęciłam na przygotowanie i na te pierwsze 3 próby.
A w momencie, kiedy będę próbować do skutku, w końcu się uda. W końcu, ile prób było u Edisona, zanim stworzył żarówkę? Porażka nie jest niczym złym. Jest momentem, kiedy zdobywamy doświadczenie. Dzięki za uwagę i do następnego.